Hej, siemano wam wszystkim ludziska, z tej strony Solak i witam was bardzo serdecznie, bo wróciłem, tak jest, wróciłem, ludziska, na okres wakacyjny i mam nadzieję, że już nie będę zmuszony pojechać, więc nowi widzowie nie wiedzą, o co chodzi, ale w największym skrócie mogę powiedzieć, że w kwietniu 12, chyba 12 albo 14 kwietnia wyjechałem na 3 miesiące do Niemiec i w tym czasie, jeśli widzieliście filmy, to one ukazywały się tylko dlatego, że je wysyłał Nygus. Ostatnio mu się trochę nie chciało, no ale dobra, no wybaczam mu. Już wróciłem dużo wcześniej, nawet bo miałem w połowie lipca wrócić, ale no niestety odpadła jedna robotka i no i zwinąłem manatki i przyjechałem jak najszybciej. Okej. Co wam, ludzie, chciałem przekazać jeszcze oprócz tego, że wróciłem. Tak, niedługo będzie 900 widzów. Jezus, 3 miesiące bez nagrywania, sorry, bo mogę się przejęzyczać i tak dalej, i tak dalej. O, już dawno tego nie robiłem. Dopiero dzisiaj wróciłem, jakieś 8 godzin temu, także wszystko sobie ogarniam powoli. No nie, już w sumie jest ogarnięte. Dobra, co chciałem powiedzieć? Niedługo 900 widzów. Z tej okazji no kurwa. Będzie ogłoszenie konkursu, znaczy wyniki konkursu na 750 widzów, czyli największa aktywność widza. Konkurs polega na tym, żeby jak najwięcej komentować, oceniać filmy, dawać do ulubionych i tak dalej. Tym między innymi sposobem zbieracie punkty i 10 osób, które będą mieli wymaganą ilość punktów, wezmą udział w losowaniu giftu do tej dwójki. Tak, to chyba wszystko. Jeżeli jeszcze czegoś nie wiecie, a dokładnie chcecie wiedzieć, to zapraszam do któregoś... Aha, konkursik 750 widzów. To niedaleko, ja tam dużo filmów nie wysyłałem, więc będziecie mieli. Jestem w trakcie akurat... No tak, Steam aktualizacja. No nie, bo teraz akurat mi się pobiera Call of Duty Black Ops 2 Zombie, ale nowe DLC Uprising. Tak, bo jak widzieliście, no w sumie nie widzieliście, nie było trybu Mob of the Dead, tam studio i tych innych. No niestety Negus nie ma czasu. Trudno. Ja wam to nagram oczywiście. Będzie masa poradników. Kiedyś, znaczy kiedyś.
W tym miesiącu jeszcze postaram się zrobić zwiastun kanału, a to dlatego, że troszeczkę zmienimy perspektywę tego, co się dzieje. Mam nadzieję, że dzięki temu będziecie aktywniejsi, bo będą krótkie poradniki, takie 5-10 minut z Call of Duty Black Ops 2 Zombie. Będzie mnóstwo multiplayerów Battlefield 3, Battlefield 4, Assassin's Creed 4 Black Flag, Assassin's Creed 3 Multiplayer. Będzie dużo multiplayerów, nawet jeszcze się zastanawiam nad Medal of Honor Warfighter. Tak. Co wam jeszcze chciałem przekazać, to to, że filmów mam jeszcze tylko z kampanii BO2 i jest ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. 10 odcineczków jeszcze mam do wysłania z kampanii, także na razie w tej chwili będzie się to pojawiać. Ewentualnie tam troszeczkę, o Jezu, rzadziej Call of Duty Black Ops 2 Zombie, poradniki jakieś, albo po prostu gameplay jakiś, od czasu do czasu po prostu. Aktywność zachowam taką, jaka była, tak mniej więcej 2-3 dni, tak. Tak, żeby, no tak jest najlepiej, no po prostu macie czas, żeby sobie nadrobić tam i no, dobra, już się nie będę wypowiadał więcej. Poza tym zrobiłem dużo krótsze tutaj te wszystkie odcinki, o co mnie prosiliście dawno temu. Co? Aha, no dobra. Już sorry za to, bo tu do mnie ktoś wtargnął. Mam troszeczkę <laughs> ciszej być. No dobra. No to wracając do tego, to mam nadzieję, że... No i papuga mi się jeszcze odezwała, no to super, już jest w ogóle git. Na czym to ja skończyłem? Skończyłem na tych filmach. Mam nadzieję, że jeżeli będą się wysyłały te wszystkie let's playe poniżej 5 godzin, to będę je wysyłał co 2 dni. Jeżeli ponad 5 godzin, no to sorka, ale 2-3 dni. Co tam jeszcze miałem powiedzieć? Zazwyczaj, wiecie, zazwyczaj wysyłam po 7-8 godzin, to dlatego aktywność jest taka średnia. Nie powiem, że niska, ale średnia jest. No dobra, no to chyba tyle. Chciałem tak na szybkiego wam powiedzieć. No, także komentujcie ludziska, oceniajcie. Pozwólcie mi, kurde, się ucieszyć waszą satysfakcją, bo to jeszcze mi daje większą motywację.
Do tego, by to robić dalej. No i tyle. No i zobaczymy się już niedługo jeszcze w tych starych odcinkach. Zagrajmy w Call of Duty Black Ops 2 tymczasowo, bo mam jeszcze zrobić zwiastun kanału, troszkę przerobić logo na takie konkretniejsze Nice Shot TV. I muszę sobie zrobić banerek. No, to też jeszcze z takich ważniejszych rzeczy, także no zajmie mi to czasu, tym bardziej, że są wakacje i no u was jest to inaczej, bo wy macie wolne, macie wakacje, a u mnie to nic nie zmienia, bo trzeba dalej pracować i tak dalej. No dobra, no to tyle. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, żeby być aktywnym, bo u mnie się to opłacać będzie i opłaca się. Dobra, to was więcej nie trzymam, 7 minut już minęło. Dzięki, na razie, do zobaczenia. Cześć.